Zgodnie z tradycją oglądaczy youtuberską, ja dzisiaj pokażę nowszy zakup, jaki przyszedł przez DHL. Już z pierwszego opakowania się pozbyłem. Tutaj, a tutaj jest właściwe opakowanie. Otworzę. Więc jest to Solar Charge Controller, czyli kontroler ładowania solarny MPPT 158,5, czyli 150 V maksymalne napięcie paneli, 85 A jako maksymalne natężenie tego urządzenia. <clears throat> Mamy tutaj pięknie opakowane. Interes jest instrukcja jakaś w językach. W językach mamy manual angielski, Niderlandy, Francja, Niemcy, Hiszpania. Nie ma po polsku. A damy radę. Tutaj jeszcze jest jakiś taki interes. A to jakieś rysunki. No i całe urządzenie. Podłączenie mamy 4, bateria plus minus i panele solarne plus minus. Muszę to wyjąć. O, jedną ręką trudno, ale postaram się jakoś to zorganizować. Nie ma co specjalnie oglądać, ale tutaj mamy jakieś wejście VE Direct. Tutaj jest CAN, jakiś jeszcze relay, przekaźnik. A co przekazywać ma, to nie wiem. I remote do sterowania. Remote jest zblokowany, widzę, dwoma mostek jest zrobiony, więc nieprzewidywalne chyba jest. Nieprzewidywane jest sterowanie, chyba że wyjmę ten mostek. No i mamy na duże przekroje, uchwyty. 35 kwadrat tutaj powinien wejść. Kabel gruby, więc natężenie też może być dopuszczalne w miarę.
Ściągam te opakowania z pianki. Co tutaj mamy? Nic tu wielkiego nie pisze, nie napisane. Uwaga, coś tam. Nieważne. W każdym razie jest to urządzenie dość ciężkie wagowo. Przewidziałem jego miejsce już tutaj na tej tablicy, która jest zdemontowana z mojego zasilania grzania ciepłą wodą. Miejsce jest przygotowane. Trzeba na nowo zrobić podłączenia, na nowo wszystko urządzić. A poprzednik, czyli ten kontroler ładowania MPPT 80 amperowy przechodzi w stan spoczynku. Miejsce, no wagowo jest tutaj duża różnica. Tamten poprzednik to waży może z pół kilograma, może nie waży pół kilograma. Natomiast ten wagowo jest ze 3-3,5 kilograma chyba na pewno waży. Dużą wagę ma. Więc mamy tu gotowe urządzenie, już klasy chyba lepszej, takie profesjonalne, dobrej firmy. I podłączyć i do roboty. Tak to wygląda.